25 gramów. Właśnie taką ilość błonnika powinniśmy spożywać każdego dnia. Dlaczego? Reguluje pracę jelit. Pomaga w redukcji zaparć oraz wzdęć. Chroni przed rozwojem chorób serca, nowotworami, powstawaniem guzów i stanów zapalnych. Obniża poziom cholesterolu i cukru we krwi. Pozwala utrzymywać prawidłowe ciśnienie skurczowe i rozkurczowe krwi. Jakie produkty wybierać, żeby zwiększyć ilość błonnika w diecie? Zdecyduj się na ryż brązowy zamiast białego. Zamień pieczywo pszenne na żytnie razowe. Zamiast płatków jaglanych wybierz owsiane górskie. Sięgaj częściej po kaszę gryczaną zamiast mannej. Stosuj w swojej kuchni mąkę gryczaną. Sposoby na zwiększenie ilości błonnika w codziennym jadłospisie. Zwróć uwagę na siemię lniane. Najlepiej wybieraj ziarniste, gdyż jest mniej oczyszczone z błonnika pokarmowego. Zalej łyżkę siemienia lnianego ciepłą wodą i odczekaj chwilę, aż powstanie konsystencja żelu, a następnie wypij. Wybieraj płatki owsiane górskie, a nie błyskawiczne. Tak jak w przypadku siemienia, są mniej oczyszczone. Do zup oraz jogurtu dodawaj otręby. Napoje owocowe mają znacznie mniej błonnika niż surowe owoce. Lepiej zjeść surowe jabłko niż wypić sok jabłkowy. Zamień jasne pieczywo na ciemne, a ziemniaki zastąp kaszami. Obserwuj nasz profil po więcej ciekawostek.